Mamy 15 minut, przepraszam.
To znaczy do 15.
Dobrze. Dobra.
15 do 45.
Dzień dobry. Możemy zaczynać?
Chwila, chwila jeszcze.
Dobra. Jeszcze moment.
Nie, bo tam pani robi ten, nie mogę tak. Może pani, jak pani chce?
Tak? Nie będę pani przeszkadzać, jak tu pójdę?
Nie. Tak, pewnie.
O.
Dobrze, to co?
Super. Dzień dobry. Rozpoczynamy konferencję. Proszę Państwa, witam Was przed sądem w Lublinie. Dzisiaj rozpoczyna się proces, który został zapoczątkowany tym, że Agrounia jako pierwsza nagłaśniała proceder przywożenia do Polski zboża technicznego. To tutaj 1 grudnia w Urzędzie Wojewódzkim w Lublinie weszło 35 działaczy do wojewody Lecha Sprawki i powiedzieliśmy jasno i głośno. Jest w Polsce problem. Zboże techniczne jest zmieniane na zboże spożywcze i jest później sprzedawane w sklepach jako mąka, jest w chlebie i w ten sposób Polacy są truci. Tu trzeba jasno powiedzieć. To było zboże niewiadomego pochodzenia, które mogło się narazić na utratę życia i zdrowia wielu ludzi w Polsce. My pokazywaliśmy tą patologię, która się działa. Bez kontroli przywóz zbóż z Ukrainy niewiadomego pochodzenia. To wchodziło na nasz rynek. My postawiliśmy jasno sprawę. Nie wyjdziemy z urzędu, jeżeli tą sprawą się ktoś na poważnie nie zajmie. I nie usłyszeliśmy w Urzędzie Wojewódzkim zapewnień, że tą sprawą Urząd Wojewódzki, minister rolnictwa, do którego wtedy zadzwoniliśmy, ja zadzwoniłem przy wojewodzie Lechu Sprawce, ktoś się zajmie. Usłyszeliśmy, że tą sprawą za tydzień się ktoś będzie zajmował. My nie mogliśmy czekać. I co na to, co po tym wszystkim? Zostaliśmy potraktowani jak przestępcy. Zostaliśmy potraktowani jak bandyci, którzy robią coś złego, a my po prostu wystąpiliśmy w obronie normalnego handlu w Polsce, zdrowia ludzi, bezpieczeństwa. 35 ludzi zostało wyprowadzonych i wyniesionych z Urzędu Wojewódzkiego, a nikt nie zajął się w tym czasie prowadzeniem sprawy i wyjaśnianiem, która dzisiaj jest topową sprawą w Polsce, bo o tym trzeba mówić. To jest najważniejszy temat w Polsce dzisiaj. Jak jest, że PiS mówi, że był problem, opozycja mówi, że był problem, nikt z tym nie zrobił, a ci, którzy pierwsi ten problem pokazywali, są dzisiaj skazywani, są na ławie oskarżonych i poniosą konsekwencje najprawdopodobniej prawne za to, że ujawniliśmy prawdę dzień wcześniej niż inni. To jest niesamowite. Ja tego nie rozumiem, proszę Państwa. Ja się czuję Gdzie stając w obronie normalności, jestem traktowany jak przestępca. 35 ludzi, którzy byli ze mną, dzisiaj zarzuty karne mają przedstawiane. Sprawy wykroczeniowe. Ja mam dwa zarzuty karne za to, że upomniałem się o normalność w Polsce. Jak ja mam się czuć? Co ja mam dzisiaj powiedzieć ludziom, którzy stoją ze mną na barykadzie? Że mają też się bać, bo przyjdzie po nich policja, jak będą się upominali o normalność? I ja tylko powiem, że nagłaśnialiśmy tą sprawę już od czerwca poprzedniego roku. 29 czerwca w Hrubieszowie pod biurem Jacka Sasina powiedzieliśmy, jest problem w Polsce, napływa zboże bez kontroli z Ukrainy. 1 grudnia mieliśmy już jasne dowody, że to zboże zmienia, że temu zbożu są podmieniane dokumenty ze zboża technicznego, które nadaje się do palenia i nawet nie nadaje się na skarmianie zwierząt, że ono trafia do ludzi. I za to jesteśmy dziś skarżeni, bo nacisnęliśmy na odcisk tej władzy, wykazaliśmy brak działania służb, brak działania instytucji, pokazaliśmy, że nasze państwo w niektórych momentach jest wydmuszką, którą staje się coraz częściej. Ja jestem przerażony tym wszystkim. I mam stuprocentową pewność, że to jest proces polityczny. To są procesy polityczne, które mają na celu zakneblować mi usta, które mają na celu odciągnąć ludzi ode mnie, którzy są ze mną, pokazać im mnie w złym świetle, bo ludzie nie wszyscy rozumieją tę sprawę. Ludzie mówią, jest na ławie oskarżonych, to znaczy, że jest coś złego. A jak czują się ludzie? Jest ze mną Jarosław Miściur, nasz pełnomocnik na Lubelszczyźnie. Jak się czują ludzie, którzy byli wtedy razem ze mną w urzędzie? Zapraszam, Jarosław.
Szanowni Państwo, ja bym następnie chciał powiedzieć i przytoczyć przykład, jak działa nasze państwo, jak z wielkim opóźnieniem, gdzie problem był wcześniej wskazywany, a dopiero po kilku miesiącach wychodzi informacja, że jest ogromny problem. Ktoś ma stawiane zarzuty karne, są firmy wskazywane, które podmieniały to zboże. Niestety to jest uderzenie też polskiego konsumenta, bo jak dzisiaj mają się czuć polskie rodziny, które muszą karmić siebie, swoje dzieci, co muszą myśleć, czym karmią i co jest w tym jedzeniu, bo to, o czym my mówiliśmy, trafiło niestety na polskie stoły. A jak my się czuliśmy wtedy? Niestety muszę powiedzieć z przykrością, że odtwarzają się obrazy z poprzedniej epoki. W momencie, kiedy tak naprawdę na ludzi pracy wtedy wyprowadzono policję i wojsko. W momencie, kiedy byliśmy w urzędzie wojewódzkim, jak zobaczyliśmy tych setki policjantów, to było straszne, bo tak naprawdę to był obraz poprzedniej epoki, gdzie na ludzi, którzy żywią ten naród, przysłało się policjantów. Policjantów, którzy mieli wyprowadzić, skuć i zabrać na przesłuchania osoby, które w tym momencie są odpowiedzialne za bezpieczeństwo żywnościowe w naszym państwie.
Smaku tej sprawie dodaje to, że Zbigniew Ziobro powołał specjalny zespół, który ma wyjaśnić przestępstwa przy zmianie zboża technicznego na zboże spożywcze, a my dzisiaj jesteśmy oskarżani. Pierwszą decyzją Zbigniewa Ziobry dzisiaj powinno być uniewinnienie już wszystkich i amnestia dla wszystkich. Dlaczego dzisiaj mówi się, że to był proceder przestępczy, przywożenie tego zboża w taki sposób, a nie mówi się, że ludzie, którzy walczyli, którzy walczyli o wyjaśnienie tej sprawy i nagłaśniali. My błagaliśmy na kolanach polityków, zajmijcie się tą sprawą, zmieńcie to. A my dzisiaj jesteśmy na ławie oskarżonych i my zatrudniamy, pomagają nam prawnicy, którzy wyjaśniają tą sprawę i mówią: Michał, my udowadniamy, że nie jesteśmy wielbłądem w tym wszystkim. Że nie robiąc nic złego, działaliśmy w interesie publicznym. Słuchajcie, to jest absurd. Dzisiaj jestem oskarżony o to, że działałem na jakąś szkodę kogoś, a działałem w interesie publicznym. W interesie zdrowia Polaków. I w interesie obrony gospodarstw, bo to też trzeba powiedzieć. Zboże przywożone za 1/4 ceny, które nie nadawało się do jedzenia, było sprzedawane jako polskie, to, które jest do jedzenia. To jest już w ogóle skandal. Dzisiaj łatwo się o tym mówi różnym politykom, ale to są właśnie te metody z lat 80., kiedy nas, normalnych, ciężko pracujących ludzi, nas jako społeczeństwo traktowano policją. Wysyłano na nas szwadrony policji, tak jak teraz, to były setki policjantów. My się nie ugniemy, ja się nie poddam, będę tą sprawę dalej prowadził, tak jak od początku to robiłem do samego końca. I nie poddamy się, ja mam też gorący apel do wszystkich, nie bójcie się, damy radę, ja też nikogo nie zostawię, żadnego z was, każdy będzie miał pomoc prawną zagwarantowaną, będziemy się bronić, nikt nie zostanie ukarany. Jeżeli ktoś zostanie ukarany w tej sprawie, to znaczy, że państwo polskie nie istnieje i działa tylko i wyłącznie na potrzeby danej partii politycznej. Są z nami też nasi pełnomocnicy, którzy za chwilę będą nas bronić.
Tak.
Też.
Możemy dodać, że to postępowanie, ten cały proces ewidentnie ma charakter polityczny. Też może Państwo nie wiedzą, ale decyzję w tej sprawie, w sprawie zatrzymań tych osób podejmowało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. No to widzimy, na jakim poziomie się obracamy. Także no, walczymy i mamy nadzieję, że będą uniewinnienia w tej sprawie.
Panie mecenasie, ile osób i czy zarzuty z kodeksu karnego, czy z kodeksu wykroczeń?
Są zarówno zarzuty z kodeksu karnego, jak i zarzuty z kodeksu wykroczeń. Jeżeli chodzi o prezesa Kołodziejczaka, to ma dwa zarzuty z kodeksu karnego. Jest to naruszenie miru w Urzędzie Wojewódzkim i drugi zarzut jest to nawoływanie do przestępstwa naruszenia miru domowego.
I co grozi prezesowi?
Jesteśmy przekonani, że prezes będzie uniewinniony.
Żadna z tych spraw się jeszcze nie zakończyła.
Żadna z tych spraw jeszcze się nie zakończyła, zarówno postępowania wykroczeniowe, jak i postępowania karne są w toku. Jeżeli chodzi o postępowania karne, są na etapie postępowania prokuratorskiego. Jeżeli chodzi o postępowania wykroczeniowe, właśnie dzisiaj mamy te postępowania w sądzie.
Proszę się przedstawić.
Adwokat Łukasz Piskorek.
Jeżeli faktycznie to jest prawda, jeżeli tak jest, że sprawy, decyzje zostały podejmowane w Warszawie, co dzieje się tutaj w Lublinie, na poziomie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, no to jasno widzimy, że najważniejsi ludzie w państwie mówią, jak stłamsić tych, którzy mówią prawdę, jak zbudować prawo, żeby kilka firm mogło się dorobić kosztem wszystkich Polaków. Bo po upływie pół roku od tamtego zdarzenia, prawie pół roku, widzimy jasno, wyciszanie tej sprawy miało jasny cel. Kilku ludzi miało się w Polsce dorobić kosztem całego społeczeństwa. Ja jestem rozgoryczony tym wszystkim. Dzisiaj wiemy, że ja się nie cofnę ani krok w tył. Będziemy szli do przodu. Szukamy też osób, które widziały, co się dzieje na własne oczy i coraz więcej osób potwierdza, które przywoziły to zboże z Ukrainy i były przy zmianie tych dokumentów. Jaki to był syf? Syf przywożony do Polski, z którego później była robiona mąka. Domieszywane, syf mieszany z dobrą polską mąką, żeby można było to jakoś sprzedać. To jest dramat, co się stało. Pokazało, że państwo nie działa. Ja wierzę w to, że nikt nie zostanie w tej sprawie ukarany.
Czy są jakieś pytania?
Nie ma pytań. Dziękujemy.
Mamy to.
Minutka. Przepraszam.